Za nami dwudziesta piąta edycja międzynarodowej konferencji Nuclear Inter Jura. Jej uczestnicy mieli okazję do dyskusji o trendach, wyzwaniach i przyszłości energetyki jądrowej wobec globalnych zmian ekologicznych i energetycznych.
Kongres organizacji INLA, który współorganizujemy jako D I S E, jest takim cyklicznym, dużym, globalnym wydarzeniem, gdzie spotykają się ludzie z całego świata, którzy tak naprawdę realnie uczestniczą w procesie budowy, eksploatacji bloków jądrowych. Polska chce mieć elektrownię jądrową, musimy się do tego dobrze przygotować, wiele czasu już upłynęło, więc teraz nadszedł czas już do rozpoczęcia tej inwestycji i realizacji jej.
Jesteśmy tutaj w dość szerokim gronie przedstawicieli biznesu, organizacji międzynarodowych, ministerstw, firm zajmujących się sektorem energetyki jądrowej. Jest to takie wydarzenie, które przyciągnęło do Polski blisko trzysta siedemdziesiąt osób, więc można powiedzieć, że mamy tutaj cały wachlarz specjalistów, ekspertów, którzy są związani z tym sektorem.
It's an excellent place where the Polish nuclear power program and the particular project being run by Polska Elektrownia Jądrowa can get information from outside entities like I A E A, like the World Nuclear Association, and other participants, major legal and governmental type authorities. And so I think it's a very positive event towards the project and nuclear power in Poland.
This uh, Congress meeting in Warsaw at this particular time, given where uh, Poland is in the introduction of uh, its nuclear power program, is critical because it is bringing uh, attention to what Poland needs to do to be successful, to realize those dreams. And I think this Congress will leave this country much better equipped to realize its dreams.
Poruszane są bardzo ważne i bardzo interesujące kwestie, zarówno regulacyjne, jak i techniczne, ale przede wszystkim prawne, które obejmują całe spektrum tematów, które są ważne w kontekście budowy w Polsce elektrowni jądrowych.
There are a variety of new challenges, but all of those challenges have been successfully navigated by many other countries. And so uh, it's really a process of learning from other countries and programs that have successfully developed nuclear power programs, of course, financing, regulatory, uh, and also contract and construction uh, best practices. Uh, if you can uh, take some of the best practices from those programs that have successfully built programs in the past, you should be able to implement them in, in here in, in Poland.
W Polsce realizujemy program energetyki jądrowej, który składa się z, w zasadzie z dwóch komponentów. Pierwszy to jest ten program rządowy, który polega na budowie dużej elektrowni jądrowej w technologii dostarczonej przez Westinghouse. I w zasadzie drugi element, który jest formalnie poza polskim programem energetyki jądrowej jeszcze w tej chwili, choć trwają prace nad tym, żeby go również do niego włączyć, to jest program rozwoju małych reaktorów, który jest rozwijany właśnie przez spółkę Orlen Synthos Green Energy, czyli J V Orlenu i Synthosu. To są małe reaktory jądrowe, które mogą być istotnym dopełnieniem dużej energetyki jądrowej, jednocześnie odpowiedzieć na szereg wyzwań związanych z potrzebami przemysłu, właśnie zapewnienia sobie taniej i bezemisyjnej energii na potrzeby produkcji.
To jest bardzo ważny obszar w kontekście szansy, przed jaką stoi Polska przy okazji realizacji pierwszego projektu budowy elektrowni jądrowej, a mianowicie zbudowania całego przemysłu jądrowego. Konsorcjum Bechtel-Westinghouse ma filozofię bardzo prostą. Chcemy maksymalizować polski content w tym projekcie i naszą ambicją jest nawet osiągnięcie pięćdziesiąt procent wartości tego projektu, które powinien przejść przez polskie ręce.
Takim hasłem, które wybrzmiało, wydaje mi się, od pierwszego dnia, to potrzebujemy więcej prawników, potrzebujemy więcej ekonomistów, potrzebujemy więcej inżynierów, zainwestujmy w kształcenie ludzi.
Bardzo duże grono ekspertów z całego świata dyskutowało właśnie o tych ramach regulacyjnych, prawnych i sądzimy, że ten ciąg debat wesprze polski program energetyki jądrowej, no bo tak jak powiedziałem, czas tą elektrownię już realizować.
I can say, welcome to Wales in twenty twenty-six.